Z Dolnośląskiego Związku Piłki Nożnej wita Państwa Krzysztof Dymczak, a dzisiaj moim Państwa gościem jest przedstawiciel firmy zajmującej się domami modułowymi, szatniami modułowymi Moduliq, Mirosław Nowicki. Witamy, dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Tak jak powiedziałem na początku, firma zajmuje się budową domów modułowych, natomiast teraz skupiacie się stricte raczej na zapleczach szatniowych, sanitarnych i tak dalej. Co tak naprawdę firma robi, co realizuje?
Generalnie zajmujemy się budownictwem modułowym. W naszym przypadku to jest produkcja, praktycznie produkcja obiektów modułowych, ponieważ dziewięćdziesiąt procent, nawet do stu procent całego obiektu budowane jest w fabryce, w zakładzie produkcyjnym i gotowe moduły zjeżdżają już na teren tam, gdzie ma być posadowione. Z uwagi na to, że prowadzimy również działalność budownictwa obiektów sportowych, stąd też takie, może nie przebranżowienie się, ale ukierunkowanie naszego produktu pod obiekty sportowe, czyli wszelkiego rodzaju zaplecza szatniowe, socjalno-sanitarne, biura, salki konferencyjne, mini budynki gastronomiczne. Także sfokusowane funkcjonalnie pod, stricte pod sport, a w tej chwili linia piłka nożna, osobna linia jest dedykowana pod piłkę nożną, ponieważ jak każda dyscyplina sportu ma swoje wymagania, swoje potrzeby, z uwagi na to, że gdzieś tam wywodzę się D N A z piłki nożnej, z futbolu, więc jest mi to bliższe i, i, i staramy się właśnie tą funkcjonalność robić y, taką, żeby dopasować nawet w, w tej chwili do konkretnych klas rozgrywkowych, bo inne wymagania są przy czwartej lidze, inne wymagania są przy trzeciej, przy A-klasie, przy okręgówce, więc żeby nie wylewać dziecka z kąpielą i nie zrobić budynku na, z wymogami na czwartą ligę, to jest na przykład B-klasa, więc małymi krokami. I co jest bardzo ważne, że moduł pozwala na rozbudowę, w każdej chwili rozbudowę tego kompleksu. Możemy zacząć od dwóch szatni, od trzech, możemy dołożyć następną, bo to są obiekty osiem na trzy takich wymiarów lub sześć na trzy, czyli wielokrotność osiemnastu metrów kwadratowych lub dwudziestu czterech. Wszystkie są ze sobą kompatybilne, także jeżeli zrobimy to za dwa lata, mamy dostawić, dołożyć nowy obiekt, nowy moduł, to my to robimy. A, a i robimy też gotowe, proponujemy gotowe jakieś rozwiązania, ale też jeżeli nasz klient chce dla siebie dedykowane, to też takie dedykowane robimy.
A czym możecie się już pochwalić? Pewnie już jakieś inwestycje w, w swojej historii e, stworzyliście.
Mamy kilka inwestycji, znaczy no, mamy dużo inwestycji niezwiązanych ze sportem, ale w tej chwili, w ostatnim czasie w Kujawsko-Pomorskim województwie obiekty w miejscowości Pakość, Sawogruz Arena w Łodzi. Najczęściej są to obiekty budowane przy halach pneumatycznych, tam gdzie moja to druga firma produkuje zadaszenia obiektów sportowych, to od razu przy tym powstawały obiekty tego typu, o których mówię. Na Dolnym Śląsku, poza obiektami technicznymi przy obiektach w Dzierżoniowie, w Spartanie, o właśnie, Spartan Wrocław, cały kompleks z antresolą też był wykonywany przez nas, także jest już Tarczyński Arena przy obiektach, Factory Sport Center, też cały kompleks szatniowo-sanitarny, biurowy, też naszej produkcji. Także pomału, pomału już w te obiekty sportowe wdrażamy się.
To może zapytam inaczej. E, jak już mówimy o tych B-klasach, A-klasach, czwartych ligach, e, to dlaczego potencjalny kupiec, e, czyli ten klub, miałby wybrać ofertę waszej firmy, a nie wybudować właśnie szatni murowanej czy, czy zwykłego konteneru?
I jest, dlaczego pierwsze? Dwie sprawy to są. Ekonomia, czyli finanse. Metr kwadratowy pod klucz w naszym budownictwie to jest dwa tysiące do dwa tysiące pięćset złotych. Metr budowlany ciężkiej budowy, czyli normalnej, tradycyjnej, to jest około czterech tysięcy. To już tutaj sama cena mówi, a druga, czas trwania. W naszym przypadku to jest w zakładzie produkcyjnym wybudowanie i transport, przywiezienie na miejsce, montaż kilka godzin. No w przypadku budownictwa tradycyjnego, no niestety jest to kilka miesięcy, jeszcze to wszystko uwarunkowane jest jeszcze od pogody, nie? I druga sprawa, trzecia, to jest dokładnie trzecia, to jest taki argument dodatkowy, że wiemy, jak w tych niższych ligach te boiska się znajdują. Dzisiaj są w tym miejscu, w następnym roku czy za dwa lata jest zaplanowana rozbudowa albo w innym miejscu i ten obiekt już jest no, nie do wykorzystania, tak? No nie na pewno do sportu. A tutaj jest kwestia transportu, przetransportowania w inne miejsce i cały czas jest dla nas funkcjonalny.
No i też argumenty. Ja słyszę od działaczy, że nie mają szatni, bo wójt czy burmistrz mówi, że docelowo boisko będzie w innym miejscu za dwa trzy lata, bo plan zagospodarowania, więc tu no, nie opłaca się, więc trzeba to jakoś przeżyć. I najczęściej kończy się to na baraku, na garażu blaszanym, to i tak nie jest źle. No i to są takie warunki. A tak jak powiedziałem, D N A jest moje jakieś z piłki, no nie jakieś, tylko główne z piłki, więc jednak y, powinno się te warunki tym ludziom, którzy uprawiają ten sport, szczególnie jeszcze amatorsko, stworzyć. Y, przynajmniej do tego przebrania godziwego, jakiegoś um, umycia się y, i pomieszczeń sanitarnych.
E, powiedział Pan o czasie realizacji, że on trwa kilka godzin, natomiast jak mo, mon, montaż, natomiast jak wygląda e, cały ten czas realizacji, mówię teraz czysto hipotetycznie, dzwoni do Pana przedstawiciel klubu, mówi, poproszę o taką i taką ofertę, przyjeżdża, e, przyjeżdża projektant, e, robi jakiś projekt na danym obiekcie i jak długo trwa cała realizacja od dnia zamówienia do, do daty montażu?
Montaż, montaż kilka godzin. My jesteśmy u, u, uzależnieni jesteśmy tylko od y, materiałów. Y, Takim newralgicznym materiałem, bardzo dobrym, to jest podstawowym u nas płyty warstwowe o, o rdzeniu P I R, bo tak jak powiedziałem, każdy budynek uzyskuje charakterystykę energetyki energetycznej budynku. Więc tak staramy się to robić. No chyba że ktoś podpisze się, że nie chce i powie, że nie chce trzyszybowego, tylko dwuszybowy, tam ściankę nie dwanaście centymetrów, a dziesięć. Przekonujemy, bo to jest niewielka różnica jednak do tego, to czas oczekiwania na płytę. I tutaj mamy od dwóch do czterech tygodni czas oczekiwania na daną płytę, na konkretną. Ale zdarza się tak, że one są w tym miejscu, w tym momencie na magazynie, to od podpisania, od, za, Boże, od zaparafowania projektu, projektu przede wszystkim, bo to projekt nas tutaj trzyma, nie?
Umowy.
Żeby zmian później nie było w trakcie, to czas jednego modułu wykonania to jest cztery dni, no i później transport i montaż, czyli tydzień czasu, ale tak, żeby być bezpiecznym, to jest cztery tygodnie, ponieważ jeżeli nie ma takich płyt, które są niezbędne, no to musimy czekać od producenta, one muszą przyjechać i musimy je wykonać.
A jak wygląda sprawa gwarancji, trwałości, bo pewnie to jest jeden z elementów, który potencjalny, no, potencjalny kupiec może się zastanawiać, bo jak wiadomo, no pewnie opinia publiczna będzie klarowała, że ta, tak jak mówiliśmy wcześniej, ta szatnia murowana będzie trwalsza, a jak wygląda to To w przypadku właśnie tych szatni modułowych.
No jeżeli chodzi o szatnie modułowe, to wszystkie gwarancje są na materiały, które mamy, na przykład płyty mają dwadzieścia pięć lat gwarancji. To są takie gwarancje na nasze wykonanie. Gwarancja jest od dwóch do czterech lat na tylko wykonanie robót, które są, a pozostałe to tak samo, jeżeli jest rama konstrukcyjna, to jest minimum dziesięć, także to nie są krótkie okresy gwarancji. No wiadomo, rzeczy, które mechaniczne, uszkodzenia mechaniczne to tak jak wszędzie. Część podlega gwarancji, część nie podlega. Staramy się robić tak, żeby klient był zadowolony i nie musiał się dochodzić, czy ma taką i to podlega, czy nie podlega. Więc y, wiem, że to jest trudne budownictwo z uwagi na mm, użytkowanie, że jest duża przepływość tych osób, zawodników, y, młodzieży, więc te rzeczy, jak to mówią y, gospodarze obiektów lub działacze, że były wandaloodporne. To nie jest wandaloodporne, po prostu no, musi być albo coś porządniejszego i będzie miało na cykli ileś, albo będzie coś słabszego i to my decydujemy. Yy, Czyli użytkownik decyduje, czy yy, chce wydać pieniążki większe i będzie miał tysiąc otworzeń na przykład drzwi, czy pięćset. I my o tym mówimy. My o tym mówimy i decyzja należy zawsze do, czyli uświadamiamy, co jest w takim przypadku, a co jest w takim przypadku.
Czyli nie warto oszczędzać kilka groszy.
Jeżeli to są małe pieniądze, nie warto oszczędzać. Jeżeli to są duże pieniądze, różnice, to wtedy trzeba się zastanowić, czy nie, nie warto dwukrotnie w tym czasie wymienić to coś i mieć nowe, niż jedno, które jest, no jak ze wszystkim. No, kwestia różnicy ceny i, i porównania tej jakości do, do ceny.
Głównie po rundzie wiosennej, po zakończeniu sezonu rozgrywkowego, w momencie, gdy zespoły uzyskują awans, to tak jak powiedział Pan wcześniej, muszą spełniać dane wymogi licencyjne.
Licencję.
Podejrzewam, że wtedy telefony może e, będą dzwoniły częściej, chociaż, chociaż myślę, że, że oferta, którą przedstawił Pan, wydaje się, się naprawdę atrakcyjna.
No, jestem bardzo miło zaskoczony, bo ponieważ po pierwszym wpisie, że zostaliśmy sponsorem, partnerem Dolnośląskiego Związku Piłki Nożnej w zakresie grup piłkarskich Okręgu Wrocławskiego, to, to momentalnie w ciągu kilku godzin odezwały się i telefony, i wpisy na Facebooku. Czyli wygląda na to, że jest zapotrzebowanie na to. Teraz to życie zweryfikuje, bo są oczekiwania. Ktoś może mieć oczekiwania cenowe jak za kontener, no i może się rozczarować, że no to jednak nie jest to, nie? Ja nie mówię, że to jest kolosalna różnica, ale jednak to jest budynek. To jest budynek modułowy. To, co, na co zwracamy uwagę, estetyka, że te wykonanie to nie jest jak już w kontenerze budowlanym, że te przewody, kable na wierzchu i jakichś korytkach, wszystko jest tak jak w budynku mieszkalnym. Gniazdka podtynkowe, włączniki podtynkowe, więc jak się wchodzi, to jest taki ten komfort, że I jak rozmawialiśmy w studio tutaj przed wejściem, że to nie jest prawdą, że to musi być tak wyglądać bardzo topornie, inaczej, źle, bo wszystko zniszczą. To jest nieprawda. Ludzie wchodząc do pomieszczeń czy do miejsc, gdzie jest coś fajnego i widać, że ktoś coś włożył w to serce, pieniądze, żeby to wyglądało, to potrafią po sobie zostawić tak samo dobry porządek i to nie musi znaczyć, że od razu będzie zdewastowane. Jeżeli czegoś nie ma, no to dopasowuje się do tego, co jest. A jeżeli jest dane dla, dla tego społeczeństwa, przede wszystkim ja się nie zgadzam z tą opinią na, na, na temat młodzieży, dzieci, to wszystko, że to jest dzicz, to no takie są niektóre, że nie warto. Warto, tylko trzeba popracować. Po prostu trzeba nad tym popracować, pokazać. To są mądre istoty, dzieci są bardzo inteligentne i, i wcale bym to tak nie podchodził, że najlepiej, żeby to było wszystko metalowe, żeliwne i wtedy może będzie fajnie. Nie, nie zgadzam się z tym.
Mocno oporne. No i tym miłym akcentem zakończymy dzisiejszą rozmowę. Tak jak, tak jak dzisiaj rozmówca przed chwilą przytoczył, dbajmy wspólnie o, o porządek, bo gramy wszyscy do jednej bramki. Dzisiaj moim Państwa gościem był Wojciech Nowicki, przedstawiciel firmy Moduliq, czyli firmą, która zajmuje się domami modułowymi. Dziękujemy i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia.